Cocktail. So on the beginning, like I will show you three of our signature cocktail, uh-huh, which is a pretty simple and good as well. So the first one, yeah, let's start party. Yeah, the first one I will do the margarita. Yeah, margarita. And you guess? Do you know what it is?
Lemongrass.
Yeah, the lemongrass. So the lemongrass not just only uh, good in the food, lemongrass margarita. So um, main alcohol we go for fifty, the rest twenty-five. The small jigger. Mm-hmm. This one is quite sweet, have to be careful too, because we will put another sweet in, which is like a, the homemade sugar syrup, this one. Mm-hmm. And time for lime, fresh lime juice. Some people asking me like, P J, can I use like a, the gold tequila in the margarita? I said like, ah no, I never tried that before. It sounds great, but I prefer a shot. Yeah, the gold one. <laughs> That's so nice. <laughs> Okay, small pieces. Mm-hmm. So for one glass chili margarita, I will put about, let's go for six. Mm-hmm. Yeah, I will put six pieces. After you taste mine and want to do this, decide to change the name is Gin Mix. Yeah, so the gin mix and uh, just only the uh, mint leaves, nah, no need the stem. So for one glass, I will put about this. Yeah, just for one glass. Straight away in the shaker. No, this one we're not gonna bang it, not like mojito. So mojito, you have to smash a little bit. So fresh mint here and a pinch of salt to get the deep flavor. Mm-hmm. And also the liquid now, the main one gin, we go for fifty again. And the red syrup and lime juice only, only twenty-five. Yeah, so another gin in there, fifty mils. This one is pretty good. You might like it. Mm-hmm. And a fresh too. And the rest only twenty-five. Only three, uh, three liquid in the shaker now. Mm-hmm. And last one, time for lime. Boop. And ice. Yeah, a little more ice in here.
Gin, gin z miętą i z wodą gazowaną, a Bartosz robi margaritę.
And uh, oh, for mocktail, for mocktails, keep the alcohol fifty for uh, sugar and go online. If it's too spicy for you, oh. Can help you. Did you put the soda in? Yeah. Nice one. Nice.
Alright. So how was your drink, everyone? Yeah, nice one. Uh, thank you. And uh, so for now, like after you finish the drink, so um, we have the break time, ten to fifteen minutes. Yeah.
Na razie zrobiliśmy drinki na dobry początek, więc, yy, więc jest fajnie. W ogóle przepyszne drinki. Nie sądziłam, że kiedykolwiek zrobię tak pysznego drinka. Zaraz przyjdą pieski. Ja mam nadzieję, że przyjdzie moja Eugenia yy, i będziemy gotować z psami, pieskami. Robimy takie zawijaski tajskie, a to jest taki typowy appetizer. Tutaj przede wszystkim jest limonka, kokos, cebula, chili, krewetki. Jeżeli chodzi o kuchnię tajską, to wyróżniamy trzy, trzy smaki. Jest to solony, kwaśny i, i słodki, czyli trzy razy S po angielsku. Plus jeszcze dodatkowo jest spicy, ale co ciekawe, kuchnia tajska wcale nie jest, ta tradycyjna kuchnia tajska wcale nie jest ostra. To gdzieś tam przyszło później. Mamy sos tamaryndowy, czyli to, co dodajemy do pad thaia. Jest jeszcze takie, taki korzeń, który się nazywa galanga i wygląda trochę jak um, imbir, ale to nie jest imbir.
Imbir.
O. Ale smak jest inny.
Sorry, galanga.
Zupełnie.
Taki bardziej miętki imbir i to
We usually do not eat it because we use
Galang.
ten i galanga.
the old roots, but
A to nie jest kurkuma?
we have to be careful because it's very
To był turmeric, który jest bardzo dobry na skórę. I farbują też te mnisie szaty.
I'm cutting off a little bit of the skin.
Ale nie jedz tego. Robić?
Będziemy robić sajgonki.
Spring rollsy.
Spring rollsy. No to są sajgonki.
Okay. Like this, Jordan. Cut like this. The struggle in the beginning. Yeah.
Yeah, I love him. I think me. We've been together a long time.
Oh,
Oh, sorry.
And spring onion.
I can do the mushrooms later.
Garlic. Good. Second one. We will prepare the second one.
Zaczyna.
Get a picture of P J's that she knows if he's.
Nope.
You can take it out.
Okay.
It's okay.
And now in the what noodle?
Do they have noodles at the end?
Yeah.
Oh yeah, she is.
Of sesame oil.
No, no fire yet.
Start to smell. Start.
Ty masz do tego talent.
Yeah, start pouring. Uh-huh. For the left and the right hand side.
For, uh, for uh, like crispy duck and uh,
Similar one, yeah. yeah.
Similar one.
Yeah.
The freezer, and, and you can take out and use when, when you, yeah.
Frozen. Yeah, uh-huh. Yes, right. And then like uh, you can cannot uh, last long than a week. Frozen one.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm. Okay, so put back on. Okay, so when you ready and everyone ready, the, yeah, you may not remember you in the bowl.
Yeah.
Broth?
Color like a
Could you put on your
And use I use two. Mm-hmm. You can hold like a the flavor delicious.
Mm, dla mnie dobre.
Wow. Oh, that's so nice.
Teraz przyrządzamy zielone curry. Ja właśnie kroję bakłażana, który trochę inaczej wygląda niż u nas. On jest taki malutki, ale zamiast tego można użyć na spokojnie cukinii. Teraz pora na Bartka ulubione danie, które najczęściej je, czyli smażony ryż. Mamy cebulę, tę, tą małą kukurydzę taką z puszki, oczywiście ryż, jajka, pomidor, marchewka, groszek i dymka i czosnek. Teraz robię green curry, czyli najpierw smażę pastę. Dodam mleczko kokosowe, chwilę zamieszam i zabieramy się za sos. Dodałam teraz tak, dwie łyżeczki sosu tamaryndowego, dwie łyżeczki cukru, dwie łyżeczki sosu rybnego i dwie szczypty soli.
Pierwsze idą bakłażany slash cukinie, dlatego że one gotują się najdłużej. Te, to warzywo też trzyma najdłużej temperaturę, dlatego najpierw musimy podgotować sam sos z bakłażanem. Na sam, sam koniec wrzucamy zioła plus y, chili. One już bardziej będą do smaku, natomiast nie gotujemy ich. Dobra, ale czegoś brakuje.
How was it? How was your curry?
Za słodkie.
In the rice? ปืนสีฟ้าไปไหนล่ะ
Do ryżu dodaję sos sojowy, sos rybny, cukier i pieprz.
Now until you get the nice smell from the Nice one, yeah. They I put everything on the side, right? Until the oil coming out. Yeah. Okay, so uh, yeah. Mm-hmm.
I tutaj jest właśnie nasze danie. Ryż i zielone curry.
I to było na tyle w dniu dzisiejszym. Oczywiście dziękujemy Wam, że z nami byliście. Jak zawsze zapraszamy do lajkowania, subskrybowania, komentowania i udostępnienia. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.